Po hejnale. Europa Środka.
Przed mikrofonem Michał Strzałkowski. Dzień dobry. A co dziś? Dziś Czechy zacieśniające współpracę obronną ze Stanami Zjednoczonymi.
To důležité zejména s ohledem na současnou bezpečnostní situaci, jen pár set kilometrů od našich hranic na východ probíhá brutální státu.
Jest ważne, zwłaszcza w kontekście obecnej sytuacji bezpieczeństwa, kiedy zaledwie kilkaset kilometrów od naszych granic ma miejsce brutalna rosyjska agresja.
Węgrzy, którzy przygotowali już trofeum dla najlepszego kierowcy w wyścigu Formuły jeden na torze Hungaroring niedaleko Budapesztu.
Egy ókori amfora formáját idézi.
Antyczny kształt amfory nawiązuje do tradycji, a wzór z fantazyjnym rysunkiem tysiąca kwiatów reprezentuje nowoczesny styl.
Altarékből minta viszont egy új minta, ezer virág.
A z naszym gościem porozmawiamy między innymi o wspólnym polsko-czeskim stanowisku w sprawie migracji do Europy. Czeska Izba Poselska głosami koalicji rządzącej i części opozycji ratyfikowała umowę o współpracy obronnej z U S A. Porozumienie D C A precyzuje zasady ewentualnego pobytu amerykańskich żołnierzy na terytorium Czech. Jednocześnie obrasta w mity, które rząd Petra Fiali stara się prostować. Z Pragi Wojciech Stobba.
Kiedy posłowie debatowali o ratyfikacji porozumienia, przed parlamentem trwał kolejny protest jego przeciwników. Według nich jakikolwiek pobyt amerykańskich żołnierzy w Czechach nie zwiększy, a wręcz obniży bezpieczeństwo państwa. To retoryka powtarzana przez populistów ze skrajnie prawicowego ugrupowania S P D, które proponowało rozpisanie ogólnokrajowego referendum w sprawie umowy.
S P D říká jasné ne americkým vojákům a cizím základnám v České republice a budeme hlasovat proti.
S P D mówi nie amerykańskim żołnierzom i obcym bazom w Czechach. Zagłosujemy przeciwko.
Jde o smlouvu absolutně nerovnou, nerovnovážnou, o smlouvu stranou jednoznačně slabší a podřízenou.
Chodzi o nierówną umowę, w której Czechy są stroną słabszą i podporządkowującą się. Czeska minister obrony Jana Černochowa podkreśliła, że porozumienie o współpracy obronnej ma dla Czech znaczenie strategiczne.
Je to důležité zejména s ohledem na současnou bezpečnostní situaci, jen pár set kilometrů od našich hranic na východ probíhá brutální D C A je plně v souladu s našimi národními zájmy a je standardní mezinárodní dohodou, kterou uzavřelo již dvacet čtyři členských států.
Jest ważne, zwłaszcza w kontekście obecnej sytuacji bezpieczeństwa, kiedy zaledwie kilkaset kilometrów od naszych granic ma miejsce brutalna rosyjska agresja. Porozumienie D C A jest w pełni zgodne z naszymi interesami narodowymi. Jest to standardowe porozumienie międzynarodowe, które zawarły już dwadzieścia cztery państwa członkowskie NATO.
Je to nepochybně posílení bezpečnosti České republiky, je to posílení východního křídla Severoatlantické aliance a tato dohoda nezakládá možnost, že by tady bez našeho souhlasu mohli být američtí v případě pohybu amerických vojsk.
Bez wątpienia jest to wzmocnienie naszego bezpieczeństwa i bezpieczeństwa wschodniego skrzydła NATO. Porozumienie nie osłabia naszej suwerenności. Dotyczy praktycznych kwestii na wypadek przemieszczania się przez nasze terytorium amerykańskich wojsk. Dodawał w rozmowie z czeską telewizją premier Petr Fiala. Umowa o współpracy obronnej z U S A stanowi ramy prawne i dotyczy na przykład jurysdykcji nad przebywającymi w Czechach żołnierzami. Wymienia obiekty wojskowe, z których będą mogli korzystać Amerykanie. Umowa nie stanowi automatycznej zgody na budowę amerykańskiej bazy wojskowej bądź rozmieszczenie broni jądrowej, co podkreślono w przyjętej przez posłów dodatkowej uchwale. Każda obecność amerykańskich wojsk na terytorium Czech będzie nadal wymagała zgody parlamentu. Przed tygodniem porozumienie z Amerykanami ratyfikował czeski Senat. Do zakończenia procesu ratyfikacyjnego potrzebny jest jeszcze podpis prezydenta Petra Pawla.
Program pierwszy Polskiego Radia.
A już dziś na Węgrzech rusza największe samochodowe show na świecie, czyli wyścig Formuły jeden. Na podbudapeszteńskim torze Hungaroring można będzie zobaczyć nie tylko najszybszych i najlepszych kierowców świata, ale również najbardziej zagorzałych kibiców, wśród nich również Polaków. O szczegółach Piotr Piętka.
Tysiące kibiców z całego świata i oczywiście także z Polski przybyły do Budapesztu i okolic, by od dziś obserwować jedno z przedstawień największego chyba cyrku obwoźnego na świecie, czyli Formuły jeden. Wyścigi na Węgrzech to już tradycja, odbywają się po raz trzydziesty ósmy. Tradycją jest też nietypowa nagroda, którą dostają najlepsi kierowcy. Trofeum jest wykonywane z najlepszej węgierskiej porcelany w zakładach Herendi.
Egy ókori amfora formáját idézi.
Antyczny kształt amfory nawiązuje do tradycji, a wzór z fantazyjnym rysunkiem tysiąca kwiatów reprezentuje nowoczesny styl.
A rajta lévő minta viszont egy új minta, ezer virágnak neveztük el, és ezen a mintán látható sárga madarat is, amely a Forma egyre, a száguldásra, a gyorsaságra utal.
Rajski ptak wyróżniający się wśród gałązek i kwiatów nawiązuje do szybkości, lekkości. Trzy trofea i misa dla konstruktora zostały ukończone w ciągu sześciu miesięcy od uformowania masy do ostatecznego wypalenia i wymagały pracy trzydziestu osób.
tizennyolc karátos vakarany díszíti, ötvenhárom centiméter magas, közel öt kilogramm súlyú.
Ważą one po pięć kilogramów i są wykończone osiemnastokaratowym złotem, mówi Attila Simon z manufaktury porcelany Herend. Sam wyścig to nie tylko zespoły konstruktorów i zawodników, to także rzesza obsługujących jej osób ze strony organizatorów.
Csapatonként azért százas nagyságrend, tehát körülbelül kétezer-ötszáz beavatkozó, ötszáz pályabíró, meg hát a
Około dwa i pół tysiąca stewardów w zespole, pięciuset sędziów, a cały personel obsługi można liczyć w tysiącach. Oni zbudowali małe miasto, mówi szef firmy zawiadującej Hungaroringiem Zsolt Gyulai. O bezpieczeństwo kibiców także poza torem dbać będzie grubo ponad tysiąc policjantów. Przyjadą z całych Węgier, ale również z kilku sąsiednich krajów.
A haladás irányát mindig jelzőtáblák és a rendőrök karjelzései fogják segíteni.
Drogi są dobrze oznakowane, jeśli trzeba, to pomogą też sygnały policyjne. Prosimy wszystkich o wzięcie ich pod uwagę i zaufanie naszym pracownikom.
Kérünk mindenkit, hogy ezeket maradéktalanul vegyék figyelembe és tartsák be, bízzanak kollégáimnak az iránymutatásában, hiszen
Naszym celem jest, aby ruch odbywał się w sposób ciągły i aby wszyscy dotarli do celu na czas i bez wypadków, powiedziała rzecznik policji Komitetu Peszt Bianca Berki-Soboni. Polacy są coraz bardziej zauważalną grupą kibiców na węgierskim torze, dlatego od zeszłego roku węgierska policja zatrudnia polskich tłumaczy pomagających funkcjonariuszom porozumieć się z naszymi rodakami. Pierwszy wyścig na torze w miejscowości Mogyoród odbył się jeszcze w czasach gulaszowego komunizmu w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym. Oglądało go wtedy prawie dwieście tysięcy kibiców. W dwa tysiące szóstym roku swój debiut w Formule jeden zaliczył tu nasz jedynak w tej serii Robert Kubica. Polak zajął świetne siódme miejsce, ale zdyskwalifikowano go za niedowagę bolidu. Później nigdy tu nie wygrał, ale właściciele toru z uwagi na szacunek, jakim go darzą, a także jako ukłon w stronę polskich kibiców nazwali jedną z trybun Kubica Grandstand.
Gościem programu Pierwszego Polskiego Radia jest Jacek Przybylski, publicysta tygodnika Do Rzeczy i poświęconego sprawom środkowoeuropejskim magazynu Kurier Plus. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Wczoraj w Katowicach polsko-czeskie konsultacje międzyrządowe, po nich między innymi informacja, że Czechy zmieniają swoje stanowisko w kwestii migracji, czy może zbliżają je do stanowiska polskiego. W zasadzie mamy już takie trio wyszehradzkie polsko-czesko-węgierskie, jeśli chodzi o sprzeciw wobec najnowszych pomysłów w Komisji Europejskiej.
Tak jest. Czeski premier przyznał wczoraj, że Parlament Europejski chciałby prowadzić znacznie bardziej liberalną i otwartą politykę migracyjną niż dotychczas. To się nie podoba zarówno władzom Czech, jak i władzom Polski. Nie, premier Morawiecki podkreślał, że no nie może być tak, że nie, sposobem na rozwiązanie problemu nielegalnej imigracji nie, będzie próba jej zalegalizowania i nie, to jest konsekwentne stanowisko, które polski rząd no, od wielu miesięcy nie, czy wielu lat <laughs> już przedstawia. Nie, podobnie jest w przypadku węgierskich władz. Tu premier Orban też sprzeciwia się tej przymusowej relokacji, kolejnej próbie tych przymusowych relokacji i, i w zasadzie premierzy Grupy Wyszehradzkiej, a zwłaszcza premierzy Polski i Węgier, mówią wprost, no, trwa atak na Europę, te granice Europy nie są bezpieczne i to, co udało się wczoraj ustalić z premierem Czech, no to to, że dobrze byłoby, gdyby oczywiście pomagać tym, którzy tej pomocy potrzebują, czy pomagać uchodźcom, ale żeby ci uchodźcy starali się o azyl nie w Unii Europejskiej, czyli już nie na terenie nie naszych państw, ale na terenie nie innych krajów i tu Czechy należą do takiej grupy państw jak Dania czy...
I to by było też bezpieczniejsze dla tych wszystkich osób, bo przecież te dramatyczne próby przepłynięcia Morza Śródziemnego chociażby na zupełnie do tego nieprzystosowanych jednostkach no, kończą się nierzadko wypadkami.
Oczywiście. A też pozwoliłoby ucywilizować cały ten proces. No, dokładnie tak jak pan redaktor mówi, wyeliminowałoby ogromny biznes mafijny, czyli tych wszystkich przemytników ludzi, którzy zarabiają na ludzkiej tragedii, na tym, że starają się przemycać ludzi do Unii Europejskiej. Pozwoliłoby na legalne procedowanie wniosków azylowych, a także zapewniłoby kontrolę nad tymi, którzy już do Europy przybywają. Nie byłoby tak jak w tej chwili, że ci, którzy złożyli wniosek o azyl, a ten wniosek został odrzucony, i tak gdzieś w Unii Europejskiej są, tylko już nikt nie wie gdzie. Także tu premier Czech, co prawda, no, różnimy się, jeśli chodzi o te strategie przyjęte przez rządy w Pradze i w Warszawie, ale jeśli chodzi o samo podejście nie, i, i, i to clue nie, recepty na, na problem nielegalnej imigracji, no to to mamy podobne.
To jeszcze, skoro mówimy o Czechach, zapytam o ogromną, wielomiliardową inwestycję czeskiego koncernu paliwowego. Tu chodzi o to, żeby uniezależnić się od źródeł dostaw z, z Rosji surowców energetycznych.
Tak, tutaj czeska państwowa firma rozpoczęła taki wielomiliardowy projekt, który ma jedno zadanie, czyli tak jak pan redaktor powiedział, sprawić, żeby od dwa tysiące dwudziestego piątego roku Czechy były zupełnie niezależne od ropy z Rosji. Tu koszt inwestycji jest szacowany między pięćdziesiąt a sześćdziesiąt pięć milionów euro i jest już duża szansa, bo wszelkie zgody od krajów, które, przez które ten rurociąg przebiega, zostały wydane i potrzebna jest tylko inwestycja, na przykład wyjątkowo potężne pompy. Są to pompy, które, których moc no, porównywalna jest z mocą lokomotyw spalinowych.
Czyli ogromna, wielomiliardowa inwestycja, ale która będzie miała wielki wpływ na bezpieczeństwo energetyczne naszego regionu. Bardzo dziękuję. Jacek Przybylski, Tygodnik do Rzeczy, magazyn Kurier Plus był moim Państwa gościem. Michał Strzałkowski, dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.
Na audycję zaprosił Instytut Współpracy Polsko-Węgierskiej imienia Wacława Felczaka. Polskie Radio. Jedynka.